Nazywam się Elżbieta Szczepińska, mieszkam w Nowym Wiecu. Jestem przewodniczącą Koła Gospodyń Wiejskich w tej wsi. Opodal mojego domu stoi figura świętego Jana Nepomucena, a tuż przy niej kamienna postać błogosławionej siostry Marty Wieckiej. Obie te figury są ściśle związane z tym, że w Nowym Wiecu w 1874 roku urodziła się błogosławiona siostra Marta Wiecka. Marta Wiecka jako mała dziewczynka znalazła figurę na strychu swojego wujka. Nie umiemy dokładnie powiedzieć, przynajmniej ja nie umiem, w którym miejscu w tej wsi to było, ale uzyskała takie informacje, że gdzieś taka figura jest, a ponieważ od najmłodszych lat była jakby pod wrażeniem tego właśnie świętego, po odnalezieniu tej figury bardzo nalegała i prosiła rodziców, żeby została ta figura postawiona przy ich domu rodzinnym. I pierwotnie stała ona jakby na ten moment po przeciwnej stronie ulicy, bo to wszystko też należało, był to teren należący też do jej rodziny. W tej chwili w tym miejscu stoi krzyż. Tam prawdopodobnie w tym miejscu ta figura stała do czasów II wojny światowej. Są jeszcze świadkowie, którzy pamiętają, jak w czasie II wojny światowej została ta figura zniszczona przez Niemców. W 2009 roku w Nowym Wiecu powstało Koło Gospodyń Wiejskich. Równocześnie w tym samym roku proboszcz parafii skarszewskiej, dziekan Ryszard Konefał, zapoczątkował piesze pielgrzymki, nazwał to rajdem, takim spacerem, szlakiem czy jakby śladami Marty Wieckiej. Pielgrzymka wiedzie, zbiórka jest zawsze w Skarszewach przy kościele Michała Archanioła i stamtąd udają się do Szczodrowa, gdzie jest Parafia tutaj właśnie Nowego Wieca między innymi. W Szczodrowie mamy też bardzo zabytkowy stary kościółek. Tam odwiedzają ten kościółek pielgrzymi, ponieważ w tym kościółku Marta Wiecka była ochrzczona. Od tego 2009 roku te pielgrzymki trwają do dzisiaj, odbywają się co roku w maju. Nie mamy stałej takiej daty majowej, ale jest to maj zawsze. I wtedy właśnie narodził się pomysł, że no trochę mamy jakby tutaj mało tego kultu Marty, więc powstał pomysł, żeby zbudować figurę błogosławionej siostry Marty Wieckiej. A jeżeli figurę, no to zdecydowanie powinna ona stać przy Janie Nepomucenie. Więc pomysł był taki, żeby teraz po latach wróciła do nas w takiej postaci i nadal się modliła do Jana Nepomucena. Figura Marty Wieckiej powstała w roku 2013, całkowicie z inicjatywy Koła Gospodyń Wiejskich. Wykonawcą tej figury jest Piotr Tyborski ze Skórcza, artysta, rzeźbiarz. Artysta już sam, wykonawca znalazł kamień na drodze wiodącej z Nowego Wieca do Skarszew. Przy drodze jest żwirownia i właśnie z terenu tej żwirowni został pozyskany materiał na utworzenie tej figury. No jest taka tutaj nasza jakby anegdotka powstała w związku z tym, że śledząc życiorys błogosławionej Marty mówi się, że chodziła tą trasą do kościoła z Nowego Wieca do Skarszew, przemierzała tą trasę, przygotowując się właśnie do pierwszej Komunii Świętej i że na tej drodze od anioła, bo pan, który no, dał, sprezentował, można powiedzieć, ten kamień, ma na nazwisko Anioł. I że właśnie na tej trasie Marty Wieckiej spotkaliśmy anioła, który udzielił nam tego materiału, użyczył do powstania tej figury.